Tak naprawdę co? No, zwracamy uwagę na zachowanie tutaj ciągłości murłaty. Tu mamy tak naprawdę brak szczeliny wentylacyjnej, aczkolwiek na kolejnym zdjęciu dołożyliśmy w naszej grafice naszą dachówkę. W tym slajdzie nie zrobiliśmy tego, choćby nawet przez pryzmat taki, że typ czwarty jest bardzo często wykonywany przez inwestorów, którzy troszeczkę to budują na raty, czyli nie robią pełnego poszycia. Te dachy zazwyczaj, nie wiem, przez pierwsze 2 lata są pozostawione po prostu z samą papą. Za 2, 3, 4 lata, kiedy ktoś buduje, nie wiem, metodą gospodarczą, będzie kontynuował prace związane z, nie wiem, położeniem tej dachówki. Więc te dachy na pewno będą miały zastosowanie dosyć, dosyć częste. Niemniej cała problematyka tego dachu, no tak naprawdę będzie gdzieś tam ewentualnie mogła być omówiona.